Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc kwiecień dla urodzonych w znaku Lwa. Energia miesiąca kwietnia, trójka buław. Miłość, związki, partnerstwo, król buław i sprawy zawodowo-finansowe, królowa mieczy. Trójka buław opóźnia. Trójka buław opóźnia, Wy będziecie gotowi do pewnych wprowadzenia pewnych zmian w swoim życiu, do może podróży, do um, odejścia, do, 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 tak jak powiedziałam, do wielkich zmian. Wy już będziecie i mentalnie nastawieni na to, i przygotowani um, ze wszystkim, z dokumentami, z, z jakimiś takimi sprawami formalnymi. Natomiast okoliczności nie pozwolą Wam tego wdrożyć w życie. Jest bardzo duże zniecierpliwienie, jest duża taka um, rozedrganie emocjonalne, jest, jest taka um, pasja wewnętrzna, ogień, który w Was będzie się gotował, natomiast trójka buław mówi stop, musisz poczekać. Jeszcze nie teraz. Musisz poczekać na ten statek, który wpłynie do Twojego portu, będziesz mógł wsiąść na niego, będziesz mogła, mógł i popłyniesz. Czas realizacji, to znaczy ukształtowania swoich marzeń. Wyobraźnia, marzenia, ale żeby zacząć właśnie wdrażać te swoje marzenia, dążyć do celu, którego się wybrało, którym się marzy, to właśnie będzie czas na to, żeby jeszcze dopracować to wszystko, przemyśleć, bo wiadomo, że zastanów się dobrze nad o czym marzysz, bo to może się zrealizować. Ja dodaję, albo dobrze doprecyzuj swoje marzenia, żeby to, co się zrealizuje, nie, Ciebie nie rozczarowało. Więc tu będzie taki czas spowolnienia, spokoju, wycofania i w, w oczekiwaniu, w gotowości. Król buław mówi o spotkaniu osoby nie z waszego kręgu, spotkanie osoby, która Was zafascynuje, bez względu na to, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, to jest osoba z drogi. To jest osoba, która nie będzie z kręgu waszego zainteresowań, nie będzie z kręgu znajomych, może być poznana albo za, gdzieś w podróży, w drodze, na wczasach, wycieczce, e, tak jak powiedziałam, w drodze, albo ta osoba przyjedzie e, do, do waszej, nie wiem, miejscowości, do waszej pracy i tam mm, wy ją poznacie i się nią zafascynujecie. Jest tu seks, jest tu ogień, jest tu spontaniczność, jest tu świetna zabawa, rozrywka. E, I czy jest to na stałe? Hmm, powiem tak. Król buław, jak ja powiedziałam, jest z drogi, czyli żeby, nie wiem, przeprowadzić się do miejscowości, w której wy mieszkacie, lub wy pojedziecie za tą osobą, no to muszą być spełnione wiele, liczne okoliczności, które Wam niestety nie będą dawane, da, dawały możliwości. Na pewno będziecie chcieli tą osobę poznać bardziej i, i myślę, że będziecie chcieli, e, znaczy inaczej, ta osoba też będzie chciała Was poznać, zanim przeorganizuje całe swoje życie. Ale czas zabawy, radości, mm, spontanicznych, nie wiem, wycieczek i pomysłów y, Wam się szykuje w kwietniu. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, Królowa Mieczy mówi o y, cięciach. To jest, jakby to powiedzieć, nowe umowy, nowe podpisy, nowe, nowe dokumenty, może nowe miejsce pracy, stąd ten król, chociaż nie od razu, będzie z czasem. Zakończenie pewnych działań, zakończenie albo projektu, albo zakończenie miejsca pracy i próba wyprowadzki się czy przeprowadzki gdzieś do innej pracy. Ona się szykuje, tak? Bo Królowa Mieczy mówi właśnie o tym, że nowa praca jest gdzieś tam, albo nowe obowiązki, albo nowy zakres, albo, albo nowe projekty są dla Was przygotowane i czekają. Tylko musi być, jakby to powiedzieć, terminologia zachowana, terminy, um, jakieś takie, um, to ma być po kolei poukładany plan. Wy już byście chcieli natychmiast, no ale tutaj jednak sprawy formalne mogą Was troszeczkę przyhamować, jeśli chodzi o rozwój spraw zawodowych. To też może być tak, że, że będziecie chcieli startować na wyższe stanowisko, może chce, będziecie chcieli mieć lepsze pieniądze, może chce, będziecie startować też do innej pracy zupełnie, mając pracę. Niektórzy tak, niektórzy pokończą pracę i będą szukać, niektórzy, niektórzy e, w międzyczasie mogą poszukać. Jest ta praca dla Was, są te nowe, nowe obowiązki, nowe zlecenia, nowe, nowa organizacja pracy, może organizacja finansowa, ale albo nie będzie to jeszcze w kwietniu, czyli pewne rzeczy ustalone zostaną, ale na przykład od maja, czerwca, albo w kwietniu, ale nie od początku, czyli może być w drugiej połowie kwietnia lub, lub w, jeszcze w późniejszym terminie. Ale korzystajcie z tego pana, z tej pani radosnej, wesołej, spontanicznej, która Wam zawróci w głowie totalnie. E, Tylko w, jest to ryzyko w mm, buławach, że co szybko płonie, szybko gaśnie, czyli korzystajcie, po prostu korzystajcie z... Bawcie się, cieszcie się, radujcie się, bo, bo cóż innego nam zostaje. Wszystkiego dobrego.